Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny materiał ze Skyrima. Tym razem chciałbym wam nieco opowiedzieć o moim zdaniem czterech najlepszych efektach zaklinania broni. Myślę, że większość z was korzysta z zaklinania, a nawet jeśli sami nie zaklinacie przedmiotów, to na pewno w waszym ekwipunku znajdzie się jakaś znaleziona albo kupiona zaklęta broń. Możecie więc już teraz napisać w komentarzach, jakie są wasze ulubione efekty zaklinania broni, dzięki czemu po obejrzeniu filmu będziecie mogli porównać wasze zestawienie z moim. A, no i dodam jeszcze, że jakiś czas temu zrobiłem materiał, w którym opowiadam, dlaczego zaklinanie może nieco zniszczyć zabawę, więc jeśli jesteście zainteresowani, o co konkretnie mi chodzi, to link znajdziecie w opisie i w prawym górnym rogu. Dobra, nie przedłużam już, zaczynajmy.
Jesteś w domu! Mogę dostać kilka złotych monet? Proszę.
Na start mamy ognistą pułapkę duszy, która świetnie łączy obrażenia od ognia z możliwością napełnienia klejnotów dusz. Wiadomo, ogień po prostu pomaga nam w zabijaniu przeciwników, a łapanie dusz jest konieczne, jeśli chcemy zaklinać przedmioty albo uzupełniać naładowanie już zaklętego ekwipunku. Oczywiście do łapania dusz możemy też wykorzystać zaklęcie, ale jeśli gramy postacią, która raczej rzadko korzysta z czarów, no to dużo wygodniejszym rozwiązaniem jest właśnie omawiany efekt zaklinania. Ale to jeszcze nie wszystkie zalety ognistej pułapki duszy, bo kolejnym plusem jest, jest to, że efekt ma dwa działania, a zajmuje tylko jeden slot w broni. To oznacza, że jeśli wykupicie perk dodatkowe zaklinanie, który umożliwia dodanie dwóch efektów zaklinania do jednego przedmiotu, to tak naprawdę w jednej broni możecie mieć trzy efekty. Będzie to łapanie dusz i obrażenia od ognia, a do tego jeszcze jeden dowolny bonus. Mogą to być kolejne obrażenia, paraliż czy cokolwiek innego, co sobie wybierzecie. Mój drugi ulubiony efekt zaklinania broni wymieniłem właściwie przed chwilą. Jest to paraliż, który zgodnie z nazwą sprawia, że nasi wrogowie bezwładnie padają na ziemię. Działa to dokładnie tak samo jak zaklęcie paraliżujące i przypomina też działanie krzyku Lodowa Postać, o którym opowiadałem w filmie o najlepszych krzykach. Pewnie już wiecie, gdzie znajdziecie link. Ale wracając do efektu zaklinania, paraliż w broni nie działa za każdym razem, bo podstawowo średnio co czwarte uderzenie doprowadzi do paraliżu naszego celu. Oczywiście częstotliwość tego możecie zwiększyć poprzez rozwijanie umiejętności zaklinania i kupowanie odpowiednich perków. Jednak moim zdaniem nawet to mniej więcej dwadzieścia pięć procent szansy na paraliż jest wystarczające, bo przecież w walce wyprowadzamy mnóstwo uderzeń, więc tak naprawdę co chwilę paraliż na kogoś zadziała.
Do przydatności paraliżu chyba nie muszę was specjalnie przekonywać i myślę, że efekt jest użyteczny niezależnie od waszego stylu rozgrywki. Świetnie sprawdza się w pojedynkach z silnymi przeciwnikami zadającymi duże obrażenia, bo dzięki paraliżowi na jakiś czas wyłączamy ich z walki.
Masz na sumieniu zbrodnie przeciwko prowincji Skyrim i jej mieszkańcom. Co masz na swoją obronę? Jajo. Twą podróż do Sovngardu.
Przejdźmy teraz do absorpcji. I tutaj zastanawiałem się, czy w zestawieniu powinienem umieścić absorpcję zdrowia, czy absorpcję kondycji. Ostatecznie zdecydowałem się na kondycję, ale nie dlatego, że wysysanie zdrowia jest słabe, tylko według mnie absorpcja kondycji jest ciekawsza w użyciu. Pomijając leczenie naszej postaci, absorpcja zdrowia działa po prostu jak dodatkowe obrażenia. Z kolei efekt zabierania kondycji pozwala właściwie bez ograniczeń korzystać z silnych ataków, no bo przecież z każdym uderzeniem zdobywamy kondycję, dzięki czemu rzadko doprowadzamy do całkowitego wyczerpania paska kondycji. Oczywiście to, że przeciwnikowi ubywa kondycji też jest przydatne, ale zdecydowanie mniej istotne niż to, że to my mamy ciągły dopływ. Zresztą, jeśli kiedykolwiek korzystaliście z silnych ataków, to wiecie, o co mi chodzi. Na koniec zostawiłem świetny efekt zaklinania broni o nazwie Chaos. Został on dodany w dodatku Dragonborn i to właśnie odwiedzając wysp-, wyspę Solstheim, czy jakkolwiek się to wymawia, możecie zdobyć przedmioty z tym efektem. Chaos daje pięćdziesiąt procent szans na zadanie obrażeń od ognia, mrozu lub porażeń. Ale to nie działa tak, że raz zadajecie obrażenia od ognia, raz od mrozu i tak dalej. To znaczy, może tak działać, ale oprócz tego macie też szansę, że przy jednym uderzeniu zadziałają trzy efekty jednocześnie. Po prostu opis jest niedokładny i powinien mówić, że chaos daje pięćdziesiąt procent szans na obrażenia od ognia, pięćdziesiąt procent szans na obrażenia od mrozu i pięćdziesiąt procent szans na obrażenia od porażeń przy każdym jednym uderzeniu. Jeśli oglądaliście mój film o ukrytych efektach perków, to wiecie, że perki zniszczenia zwiększające obrażenia zadawane danym żywiołem działają też na efekty zaklinania. Efekt chaosu sam w sobie jest dobry, ale jeśli dokupicie do tego odpowiednie perki zniszczenia i zaklinania, to stworzycie niesamowicie silną broń. Jakby tego było mało, chaos zajmuje tylko jeden slot w broni, więc możecie do tego dorzucić drugi efekt w postaci kolejnych obrażeń, absorpcji zdrowia czy paraliżu. Co w połączeniu ze wszystkim, co wymieniłem, da wam chyba najlepszą broń w grze. I to by było na tyle. Pamiętajcie o napisaniu w komentarzach waszych ulubionych efektów zaklinania broni i o zostawieniu łapki w górę, jeśli film wam się spodobał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.